Introducing the Season 1 BattlePass. Check out these field-ready custom blueprints. Suit up and deploy with new operator and vehicle skins as you take the fight into any situation. You can leave your personal mark on every kill with the Battle Pass's customization gear. Charms, camos, stickers, and more.
I cześć, was MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. W tym przypadku film, który w sumie miał powstać na początku sezonu, lecz były małe opóźnienia tu i tam. Tak, jest to oczywiście BattlePass i właśnie to jest ten content, który cały jakby podczas sezonu, podczas każdego sezonu jakby otrzymujecie podczas levelowania. Powiedzmy ten sam system co w Modern Warfare, więc ten, kto śledzi oczywiście już od Modern Warfare, wie, o czym mówię. Był powiedzmy co sezon taki film był zawsze z Modern Warfare, także w tym przypadku nic się nie zmieni, będzie tak samo, jest pierwszy sezon, a to znaczy, że mamy pierwszy sezon, pierwszy film o tym właśnie, o tym Battle Passie, jak zresztą widać, nagrywam oraz gadam, więc powiedzmy to będzie dosyć taki na żywo film, potem oczywiście będzie editing, tak czy inaczej, tak jak wtedy, co nie? Czy warto? Co jest, co zawiera i tak dalej ten BattlePass. A więc generalnie BattlePass, jeśli chodzi o jego ceny, nic się nie zmieniło, ponieważ kosztuje on 1100 COD pointsów. Jest to oczywiście 42 zł, z czego no powiedzmy, jeżeli kupiliście tą edycję, która powiedzmy to najdroższa, to mieliście na Star BattlePassa za darmo oraz 20 tirów. Na PS4 oraz PS5 powinno ich być 25, a na innych platformach 20, lecz oskamili ogólnie graczy PS4 oraz PS5, no i otrzymujemy 20 tirów, a nie 25, z czego to jest trochę dziwne, ponieważ mówili przed premierą, że otrzymamy 25 ekskluzywnie 5 tirów, tak jak mamy chociażby inne ekskluzywne klasy i tak dalej, inne ekskluzywny content, ekskluzywne tryby, które są tylko na konsolach są, lecz nieważne o to, nie chodzi o ekskluzywny content, chodzi o content Battle Passa, czyli ten BattlePass jest oczywiście dostępny dla wszystkich i tak, jak widzicie, mam 60 poziom, więc zaczniemy w sumie od pierwszego i powiedzmy od zerowego. Jak widzicie, otrzymujemy oczywiście głównego operatora Siege'a, Adlera, który wygląda właśnie w ten sposób, oraz Siege'a, który wygląda w ten sposób. Tutaj nie będę dużo wchodził w temat, chyba każdy wie, jakby, no dwóch nowych, jakby jeden nowy operator, ale drugi oczywiście ma skin. Oni oczywiście są powiedzmy kontra sobie w tej całej fabule. Nieważne, mamy także zegarek, jak widać taki o, zwykły powiedzmy taki stereotypowy zegarek. Mamy także bonus startowy, tak jak tutaj spojrzycie zresztą koło boku tutaj powiedzmy prawy dolny róg, widzicie, mamy 10 premii do PD. Jest to oczywiście przy kupna Battle Passa otrzymujecie 10% do głównego PD waszej postaci, z czego jest to oczywiście plus na PS4, także i PS5 otrzymujecie bonusowe PD jakby jeszcze bardziej, gdy ktoś do was dołączy, nieważne kto, czy z Xboxa, czy z PC, jest to ekskluzywna rzecz, także spoko.
Lecz wracając, dobra, będę to w miarę szybko mówił, żeby tutaj nie przedłużać. Mamy, jak widzicie, gratis mixtape. Jest to powiedzmy tutaj, jak widzicie, po nazwach muzyki z Black Ops 1. Nie, niestety nie można używać podczas menu, podczas gry, tylko to są po prostu zwykłe, powiedzmy, takie war tracki, jak to było muzyka wojenna, o, tłumacząc, jak widzicie, widać na dole. Jest to powiedzmy muzyka, którą możecie używać w Warzone, gdy sobie jeździcie pojazdem i tak dalej, więc to jest trochę słabe, mogliby dodać chociaż do, wiecie. Ponieważ mamy tutaj, jak widzicie, BO1 115. Jest to chyba znana muzyka przez Kevin Truda z Zombie. Damned, czyli klasyczna muzyka zombie, Rooftops i Pentagony. Ja już oczywiście wszystkich muzyk nie będę pokazywał, te oczywiście są free copyright, inne będą copyright, więc nie mogę wam ich pokazać, w sensie nie możecie ich usłyszeć na moim filmie, ponieważ bym miał problemy z prawami autorskimi i tak dalej, jest ogólnie. Więc no, mamy także kontrolę, jest to powiedzmy taka zwykła wizytówka, która w sumie naprawdę jest słaba, w sensie ona jest tutaj legendarna, tak, fioletowa w sensie, epicka, sorry. Lecz jakby to jest jakby nic dziwnego, jakby to <laughs> zwykłe menu, co nie? Nieważne, to jest scena z w ogóle z trailera, taka propos. Nieważne, potem mamy oczywiście godzinne PD, z czego nie wiem, czy będę robił jakby film o PD, ponieważ... Oj, nie to chciałem, przepraszam. Nie wiem, czy będę robił film o PD, ponieważ żetonów ja generalnie już zużyłem sporo i wciąż ich mam sporo, ponieważ ich jest sporo generalnie w karnecie, około 8 godzin na broń oraz 8 godzin na ten. Znaczy nie wiem, czy będę chciał, ale bym chciał zrobić bardzo fajny, specyficzny film na temat tych żetonów, ponieważ jest to powiedzmy dosyć ciekawy temat i dosyć ciekawe naprawdę jakby tutaj ze strony gameplayu informacja wam bym przekazał. Dajcie znać, jakby pomógłbym one wam sporo. Nieważne. To jest powiedzmy taki mały trik i trochę o nim mało mówię, ponieważ staram się, powiedzmy nie chcę tej informacji rozprzestrzeniać, ponieważ może to być powiedzmy spatchowane, a jest to bardzo fajna rzecz. Nieważne, taki mały teaser ode mnie macie, jeżeli już oglądacie. Dobra, przechodząc dalej, jak widzicie, mamy pionek, jest to powiedzmy bardzo fajny weapon charm, używam go na wielu broniach. Mamy oczywiście tutaj na QBZ skin, bardzo fajny, strasznie mi to przypomina Type'a 60, Type'a, nie pamiętam, 25, to nieważne, Type z Black Opsa, wiecie, nie ten Type 63, tylko karabin taktyczny, tylko karabin to był w Black Opsie 2. Nieważne, nieważne. COD Points to oczywiście będziemy pomijać, Double XP także i tak dalej, bo to już wiemy, że to co jakiś czas będziemy otrzymywali co godzinę, w sensie co jakieś poziomy, co kilka poziomów będziemy otrzymywali, wiadomo, po godzinę, po pół godziny, po 45, to no, po jakiś czas będziemy otrzymywali. Także mamy to. Są oczywiście skiny, tu mamy indywidualne dla gry, czyli mamy dla Black Ops oraz Warzone. Z czego fajnie to zrobili, ponieważ otrzymujesz tak naprawdę dwie nagrody w jednym poziomie, zajebiście. Przechodzimy dalej, mamy śmiertelne namierzenie, powiedzmy to jest nic ciekawego, ponieważ jest to zwykły emblemat. Spoko, mamy skin na jeźdźca dla Beka, Beck. Taki powiedzmy nawet, niech będzie zawsze coś nowego. COD Pointsy, to double exp, celownik, w ogóle celownik jako nuke, jak w sensie tutaj radiacja, no nieważne. Ciekawe.
Mamy Mac 10, jest to pierwsza broń oczywiście, której jeszcze nie robiłem recenzji, nie wiem, czy się pokażę. Jak grałem, to broń nie jest jakaś mocna, nie jest jakby w Warzone ona siepie, ona jest teraz najlepszą bronią w Warzone, SMG, więc nie wiem, czy będę robił osobne filmy, powiedzmy tutaj, ponieważ wiecie, to jest różnica między Warzone, ta broń, a zombie, a wiecie, jak dobra jest na wysokich rundach, a na przykład multiplayer, co nie? Jak bardzo dobra będzie podczas meczów z zależnymi dodatkami, więc tak, to jest powiedzmy sporo roboty, także no, zobaczymy. Mamy także wizytówkę, punkty coins, mamy punkty COD points, no i mamy Type'a 63, który wygląda tak, nawet spoko. No, jest taki żółto-czarny, nic w sumie ciekawego dla mnie. Ból karku jest to oczywiście nowy finisher, co w ogóle fajne, mamy oczywiście taką nową animację tych finisherów. Mamy strój dla Gracja, także był wcześniej jakiś darmowy strój dla Gracja, już nie pamiętam, lecz ten jest nawet, nawet spoko. Mamy także dla Pellington skin. Widzicie, jak łatwo mi rozpoznawać te jakby bronie w porównaniu do Modern Warfare, nie wiem, Modern Warfare miał jakiś taki dziwny art style tych broni, jakby miał to powiedzieć wprost, nie, jakby nie wchodząc w szczegóły, nieważne. <laughs> Podwójne PD. Mamy tutaj Magnum, także to jest rzadki, więc tutaj w sumie nie jest ten skin za ciekawy. Najgorsze, jak miałem z tych blueprintach, jest to, co w sumie z Modern Warfare było to samo, czyli gdy zmieniasz tłumiki, dodatki, lufy, no to cały wygląd blueprinta ci się zmienia, z czego boli mnie to strasznie, ale nieważne. Blueprinty są spoko. Jeszcze nie mają dodać podobno Mastercrafty. Kolejne, powiedzmy, deal, gdzie mamy właśnie dla Warzona helikopter, brudny ptasior oraz brudny ptasior to właśnie w sumie ten sam skin, podobny skin, ale do Warzona, do naszej mini helki, ja to nazywam Buzzard, bo to w sumie ten helikopter się nazywał tak w GTA i tak zapamiętałem to, więc mamy także skin na Kriega, jak widzicie, nawet spoko. Taki powiedzmy nic tak naprawdę się w nim nie zmienia, ponieważ że jest, nie wiem, taki lekko matowy, no i te czerwone kreski. No nieważne, nic ciekawego, co nie? Okej, mamy, no, okej, kolejny celownik, tym razem czaszka, spoko. Okej, to jest bardzo fajny skin, który w sumie jest dla Park, jak widać bardzo fajny moim zdaniem skin, w sensie bardzo fajny, ponieważ każdy oczywiście skin, który zdobywacie, tak jak to było w Modern Warfare, możecie sobie jakby zdobywać pod skiny, czyli w tym przypadku jak ma Park taki skin, to jak widzicie, gdy kliknę R2, nie pamiętam już, nie pamiętam, ale wiem, że można wchodzić w te wyzwania, zawsze się mylę, zapominam, jak to się robi, lecz tak, możecie generalnie zdobywać inne kolory dla tego samego skina, z czego to jest powiedzmy, no na propsie, co nie? Na propsie, ponieważ taki skin jest czerwony, nie? <laughs> Jakby to jest, wiecie, to jest jeden skin, ale kolor tak naprawdę w takich skinach dużo robi, co nie? Ponieważ jak widzicie, mamy tutaj specyficzne challenge, które wam pokazują, co zrobić, jak mamy na przykład Park. Taki skin, z czego musicie grać Warzone, w których musicie grać multiplayer, tak jak to było ze Stitchem, czy grać i zombie, czy właśnie na końcu zdobywacie, gdy już wykonacie takie cele, właśnie taki powiedzmy skin waifu, bardziej anime, no fajnie, że takie coś jest. Oczywiście także mamy skiny płatne, które są w sklepie i te bundle oczywiście kosztują, no i zmieniają to postać drastycznie, więc fajnie, że takie coś jest. Jakby to jest głupi skin, ale jednak robi robotę, co nie? No dobra, przechodzimy dalej.
Mamy zespół uderzeniowy 7, to jest powiedzmy kolejny shot, w sumie to jest cinematica, który jest w multiplayerze. Zespół uderzeniowy 7, nie wiem czemu 7, może ktoś wie. Mamy skin na RPD, który wygląda zajebiście, w ogóle lubię tę broń, jakby lubię jej dźwięk, naprawdę, to jest jak moje ulubione LMG, w sensie nie wiem, pod względem, że jest dobre w multi czy w zombie, jest po prostu konkret, ja lubiłem zawsze RPD, nie wiem, jakoś tak mi zawsze siedziało w rękach, gdy się to używało w grach wszelkich, szczególnie w kodach, więc RPD bardzo fajne, bardzo fajnie ten mag wygląda, ale czekajcie, bo to nie wygląda do końca jak RPD, w sensie, no bo patrzcie. Stoner ma taki magazynek, nie? Ale to jest 100% RPD, co nie? <laughs> Mogę się mylić, bo tu nie ma nigdzie tego napisane, ale to jest RPD na 100%, co nie? Jakby widać po tej kolbie. Bo Stoner wygląda inaczej troszeczkę, jak sobie wejdziemy w RKM-y, to to jest RPD, wiadomo, magazynek ma taki, ale no, tu już jednak mam taki boczny magazynek. No to bardziej wygląda jak to Stoner, ale RPD ma taką rączkę i... No nieważne, bardzo fajny blueprint, tutaj wchodzę w szczegóły, ale tak, żeby ogarnąć. Mogę się mylić, ale jakby, w sensie na 99% jestem przekonany, że to jest RPD, gdzie to zgubiłem. Tutaj gdzieś to było, o, tutaj gdzieś, tak? <clears throat> No, zgubiłem to, nieważne. Na dalszych poziomach mamy już jeden skin, mamy pierwszą, w sumie drugą broń, sorry, pierwsza już była. To jest karabin Groza, polski karabin. No, tu nie mam co dużo gadać, jeszcze w sumie dużo go nie używałem w multiku, praktycznie w ogóle nie używałem. W Warzone jest zajebisty, w zombiakach też jest zajebisty, bo używałem troszeczkę. W sumie mam na nim spory, spory level, ponieważ no jakby w Warzone jest tak, że dostajesz broń za wszystko, cokolwiek robisz, czyli kontrakty i tak dalej, więc ja biegałem z tym, robiłem kontrakty, jeździłem i tak dalej i samo mi się nalevelowało ile? Już patrzę ile. Ile mi się nalevelowało, nie robiąc nic z tej broni. Nalevelowałem się 21 poziomów, więc to jest sporo, nie robiąc nic, co nie? Praktycznie tam 1-2 kill może był. Oj, jeszcze nie chcę, co tutaj cofnąłem. Jak widać nieprofesjonalnie, gdy się tak nagrywa <laughs> w ten sposób na żywo. Nieważne, lecimy dalej. Po prostu jest łatwiej, tak nie? Łatwiej jest i tyle. Tu mieliśmy to, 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 dobra. Mamy kolejny skin na AK-74U, czyli nasze SMG. Brzydki, bardzo mi się nie podoba. Nie wiem, co w tym niektórzy mogą widzieć, w ogóle ta lufa, ten wylot lufy, crazy shit. Okej, żeton podwójny PD, mamy emblemat, spoko. No i mamy fala pływowa, jest to oczywiście skin na truck oraz skin na boata, oczywiście w BlackOpsie, ponieważ <laughs> w Warzone nie można pływać ani w Modern Warfare, więc no. I przejdziemy dalej, mamy gdzieś skin na Simsa, który jest spoko. I oczywiście ten, co jest za darmo na Play, na PS4 i PS5 jest 100 razy lepszy, ale ten także jest spoko.
Mamy na... Chciałem powiedzieć RK, RK5, <laughs> że to jest powiedzmy bardzo podobna broń, jest to oczywiście Diamatti. Diamatti, nie wiem, zawsze chyba źle tą nazwę czytam. Nieważne, jest to spoko, tutaj skin na ten pistolet jak najbardziej. Jakby tutaj nie widzę do końca, jakie ma dodatki, bo musiał za każdym razem. Nawet się nie da, bo wiem, że w Modern Warfare było. A tutaj ma, okej, mamy je w prawym dolnym, jak widzicie, owijka, laser i tak dalej, więc. Bo w Modern Warfare było to tak, że to było wszystko powiedzmy rozrysowane w tle na ekranie, więc no, nieważne. Mamy hip-hop z lat 80., z czego jest to klasyczny hip-hop. Salt Pipa, mamy Run DMC, <laughs> jakby to są straszne klasyki, więc nawet nie mogę ich puszczać, ponieważ będę copyright claima. Rzut kamienia, jak widzicie, mamy SMG, Mac 10, nie, sorry, tak, nie, Mac 10, tak. To jest skin na Mac 10, który wygląda w tak, nawet spoko. Albo Malino, nie mogę, mogę się mylić, w sensie te bronie są strasznie podobne. Malino oraz Mac 10 są bardzo podobnymi brońmi, tak wizualnie, co nie? W sensie tą konstrukcję mają podobne, o. PD, PD, ok, mamy celownik, w tym przypadku jakieś oko, code points, wizytówka i mamy pierwszy skin na portową, Kasiarz, nawet spoko, bardzo mi się podoba ten skin na panią portową. Mamy jesion, jest to Tundra, Tundra, L2, LW3 Tundra. Powiedzmy najlepsza chyba snajperka w multi, ponieważ Berta jest najgorsza, Pennington taki powiedzmy bardziej jest quick scope, a to jest taka prawdziwa full snajperka. Co nie, więc no, nieważne. Mamy także, co to jest, emblemat, toksyna, spoko, exp i mamy bardzo fajny charm. Taki helikopterek, taki mini helikopterek metalowy. Bardzo fajny charm, czyli wiadomo, jest wisiorek. Mamy strzelba, nawet fajna, ponieważ ja lubię ten kontrast, szczególnie mam nadzieję, że jak już te dodadzą one te nowe blueprinty, ponieważ mają dodać te arcydzieła z Black Ops 4, one będą właśnie takie jasne i powiedzmy ta wibracja tych kolorów będzie po prostu mocna. Lubię takie po prostu blueprinty i tyle. To jest nieważne, naklejka też w sumie to jakby, ja nie wiem, po co w ogóle w kodzie są naklejki. Ktoś mi może wyjaśnić, jakby serio, serio, serio. Okej, żółty, strasznie żółta broń, jest to KSP. KSP, KSP, bardzo słabe SMG. Ej, nie polecam, szczerze, w sensie blueprint polecam, ale nie bronię. Okej, mamy asfalt. Jest to skin na beka, z czego zmienia dosłownie jego wygląd, że się nie da go poznać. To, dobra, przechodzimy sobie co szybciej. Tu już mam poziomy, których nie odblokowałem, więc no. Zegarek, zegarek spoko. Okej. Chociaż tam mi się bardziej podobał. Jakby nie lubię takich, lubię bardziej takie cyfrówki. Kolejna wizytówka zespół uderzeniowy 7. Nie rozumiem, jak to się dzieje, ale no. To. Aha, bo tu już my przeglądali. Aha, no tak, bo my wcześniej przeglądaliśmy to poziom. No nieważne, bo chciałem szybko powiedzieć o tym RPD. Mamy gratis, to jest w ogóle, bo tu ci piszę gratis, to dostajecie za darmo, nawet jeżeli nie kupujecie Battle Passa, bo 20 poziomów macie za darmo, nie? Tam wiadomo, te bronie są za darmo i tak dalej, co nie, bo specjalnie, żeby jak ktoś już naprawdę nie chce kupować, lecz warto, ponieważ jeżeli kupisz Battle Passa, on kosztuje 42 zł, czyli 1100 code pointsów, tak naprawdę zarabiasz kasę, ponieważ, no bo code pointsy wirtualne, które potem możesz wydać na sklep bądź na kolejnego Battle Passa, więc raz kupujesz go tylko i masz przez cały rok content 100 poziomów do wbicia, do grindowania, więc jak najbardziej, ponieważ dostajesz 1300 pointów, z czego zarabiasz 200 i możesz tak naprawdę sobie zbierać i zbierać, aż no nieważne. To chyba każdy wie, ten system z Modern Warfare jest idealny. Kompas, spoko, spoko, to jest w ogóle charm. <laughs> Myślałem, że kompas jako zegarek, ale to byłoby dziwne trochę, w sensie po co komu wiedzieć, gdzie jest północ, a południe, jak grałem w zombie czy w multiplayer, bo no nieważne, w multiplayer bardziej byś wiedział, konstrukcja mapy. Móc, bardzo fajny skin, podoba mi się, taki zimowy. Tylko nie wiem, ta kurtka taka brzydka, nie wiem, jaka, wiecie, mało kolorystyczna, szara, szara i tyle. Ale tak to spoko, te okularki i tak dalej, podobają się. Mamy prototyp skin na AK, fajne, fajnie mi się te odbicia podobają, zielone. Mamy rok. Rok, którego nie puszczam, macie tytuł muzyki, jakbyście chcieli sobie wygooglować i przesłuchać, albo na własną rękę puścić, bardzo fajne. Jak ktoś słucha rock, to spoko, nie? Jak ktoś nie lubi, to nie słucha. Mamy AK, AK 74U. <laughs> To bez kolby śmiesznie wygląda. Duże kłopoty się nazywa ten blueprint. No i ma nawet spoko dodatki. Wizytówka, tutaj nic ciekawego, satelita widać. Mamy to, mamy strój na Baker. Baker. Taki trochę Milslim z niego, nie? Milslim. Wiecie, jak to są te podstawowe skiny Milslimów. <laughs> Dobra, FFAR mamy. Piaskowa żmija. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie się wygrywa. Ta piaskowa żmija, dobra, to. O, charm kolejny. Kaczuszka. Krzyżówka się nazywa, ale kaczuszka. Okej, spoko, nieważne. <laughs> Konstal. Okej, M16. Pierwszy chyba skin blueprint na M16. Nawet spoko, tu w ogóle coś pisze. Szasz, szasz, nie wiem. Nie wiem, co tam pisze, nieważne. Komando żywych trupów, to jest naklejka, nic ciekawego. Po raz drugi się pytam, po co komu naklejki, okej, to, celownik, sam syf tu na razie, okej, nagle, okej. Ten skin jest tak często respi się w Warzone, jak grałem Alcatraz, że to jest chore. Jakby wszędzie jak z M4 i ten jest niebieski skin. Bardzo fajny, podoba mi się. No jeden chyba z jakby tutaj jeden z moich personalnie ulubionych najładniejszych skinów i ogólnie karabin jest bardzo dobry, więc no, nie ma na co narzekać. No i mamy kolejny skin na Adlera, który no zmienia dosłownie jego wygląd i nie możesz nawet dopoznać się, kto to jest, jakbyś patrzył od tyłu, od boku, po oczach byś mógł poznać, ale no nieważne. Te modele postaci są tak właśnie zajebiste zrobione, że po oczach poznasz tak jakbyś człowieka miał poznać po oczach, mimo że ma maskę i tak dalej, co nie, nieważne. Więc bardzo fajny skin, chyba no najlepszy, na 90 poziom, najlepszy moim zdaniem tutaj, no i jakby wiadomo, nowy operator, nowy skin, ale tutaj mamy Adler, który już jest operatorem od premiery, a i ma fajnego skina. Mamy oczywiście scenkę z kampanii Drużyna Ogniowa, to chyba każdy wie, jak robił dobre zakończenie. No i mamy chyba ostatnia kasetka. <laughs> To są też takie, powiedzmy dosyć znane muzyki, dosyć takie klasyki. Run So Far Away, Never Gonna Give Up, <laughs> jakby to jest Rick Astley, bardzo znana muzyka, używana <laughs> często w memach, oraz Shout. Więc no, bardzo fajna muza. Mamy Mac 10, kolejny właśnie blueprint, który się często respi w Warzone, jest to rycerstwo. Bardzo, bardzo fajne, jakby podoba mi się ten design złoty, taki wiecie, taki goldowy i w ogóle. Taki wygląda jak starożytny jakaś broń, jakiś pistolet, nie? W ogóle mamy też taki jakby znak tutaj tego Nie wiem, wygląda jak Gryffindor z Harry Pottera, wiecie, ten taki lew, który stoi. <laughs> Dziwnie, dziwnie to wygląda. Nieważne. Uff, to jest najlepszy sorry, nie blueprint. Najlepszy talizman, jaki jest w tym Battle Passie. Ta czacha właśnie, która tam ma takie fioletowe cosie. Takie bąble, nie wiem. Bardzo fajnie wygląda, zajebiście. Więc to. No oczywiście wszystko najlepsze na koniec. No i mamy oczywiście code pointsy, to tamto. No i przede wszystkim więzień, czyli skin na Stitcha. I dodatkowo możecie otrzymać sobie, odblokować, gdy już odblokujecie to, to możecie odblokować trzy kolejne skiny, dwa chyba. Tak, dwa. Grając Warzona, specyficznie z tym skinem, robiąc specyficzne wyzwania, odblokujecie powiedzmy warianty i w sumie od razu pokażę. Jak sobie wejdziemy w Układ Warszawski, Stitch i jak widzicie, mamy taki skin na niego, ten właśnie, <clears throat> ten, taki bardziej, jeszcze bardziej brutalny z tą maską. <clears throat> Mój głos siada, sorki. Więzień, więc bardzo fajne, bardzo fajne skiny na Stitche są. No i co? No i wracamy na sam koniec, tak naprawdę, ponieważ zostało nam do omówienia nic praktycznie. Blueprint na grozę, czego jest zajebisty taki powiedzmy taki zardzewiały, jak zombie niczym. Takie vibe zombie odczuwam, no i to takie niebieska kolorystyka, nawet spoko. Dużo o tych blueprintach można byłoby gadać, ale na końcu jeszcze mamy, jak widać, szturm. Jest to skin na pojazd w Warzone albo na łódź w tutaj powiedzmy w Cold War, co nie? Więc wyjątkowa, wyjątkowa zawartość, powiedzmy podwójne dwa skiny na jednym poziomie. No i tak jak było to w Modern Warfare, sezon pierwszy emblemat otrzymujecie, co sezon będziemy oczywiście otrzymywali różnych operatorów, na przykład tu mamy Stitcha, bo jest głównym operatorem, w drugim sezonie być może, nie wiem, ktoś tam będzie, <clears throat> głównym operatorem to będzie właśnie na tym obrazku, na tym głównym legendarnym emblemancie. Więc no, to jest wszystko, to jest cały content, jak najbardziej Battle Passa polecam. To jest kupisz 42 zł i powiedzmy, no <clears throat> kupujesz sobie content na cały rok, co nie taki sezon pass za 4 dychy, ponieważ te code pointsy, które, jak już mówiłem, zarobisz, co kilka poziomów kupisz sobie kolejny Battle Pass za darmo, więc jak najbardziej polecam. Jakby już nie polecam w wydawaniu mikrotransakcji w sklepie, chyba że bardzo chcesz jakieś specyficzne skiny czy coś, ale jakby tutaj to jest system taki friendly consumer, ponieważ no, daje wam powiedzmy dużo korzyści, no i zwraca wam kasę, daje wam dosłownie 200 dodatkowe code pointsów. Dobra. No i dobra, z głównej zawartości to byłoby na tyle, jeśli chodzi o nasz dzisiejszy BattlePass oraz film. Także ja oczywiście wam wszystkim życzę miłych świąt, ponieważ wy prawdopodobnie oglądacie ten film, jeżeli oglądacie 24. Mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że spędzacie zajebiste chwile z waszą rodziną, bądź ogólnie cokolwiek planujecie na te święta oraz generalnie na Sylwestra. Tak czy inaczej, ja wam życzę oczywiście miłego dnia, miłych, wesołych świąt. No i co? Zostaw łapę w górę, bardzo mi dużo pomoże, tobie zajmie tylko jednego sekunda oraz subskrybuj kanał, dzięki temu będziemy na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami. Także dzięki, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie. Makler out.
More.
That's the basics of the Season 1 Battle Pass. Wherever you go, whoever you fight, you'll be earning new gear along the way. And with 100 tiers of tactical grade content, there's too much to cover in one briefing. Fight the battles that never happened with the Season 1 Battle Pass. Coming to the fight in Black Ops Cold War and Warzone.